Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany marszałek Daniel, a to jest kolejny odcinek z Megakampanii. W poprzednim odcinku raczej, jak dobrze pamiętacie, nie działo się aż tak dużo, mieliśmy tam kilka mniejszych takich wojenek. Bardziej tutaj skupiliśmy się na zarządzaniu państwem, no i tak, no w sumie bardziej rozbudową właśnie tych wszystkich budyneczków, co tutaj są. A w dzisiejszym odcinku, no zobaczymy, co się będzie działo. Jak na razie myślę, że też myślę, że zajmiemy się odbudową. Znaczy może nie odbudową, ale tak bardziej, powiem wam, no bardziej tutaj ulepszeniem naszego kraju, ponieważ chcemy, żeby później nasz kraj tak mocno poszedł. Ale to zależy od króla naszego. Na razie on by się skupił na odbudowie. No cóż, jest tutaj naszym bękartem, ale jest bystry, więc jeżeli nasz król zauważy jakąś okazję, to myślę, że ją wykorzysta na spokojnie. Na razie nasza córka tutaj nic takiego nie działa, ale nie ma problemu. Poczekamy, zobaczymy. Na razie tutaj podzieliliśmy tak mniej więcej na dwa Swidiopię, po tym jak zabiliśmy syna. Tutaj widzę we Franki się nic nie dzieje ciekawego. Tutaj Bloodline Karola. No i dobrze, zobaczmy. Poczekajmy może, aż wszystko się tutaj odbuduje ładnie. Albo raczej zbuduje właśnie. Będziemy wykorzystywać nadal prestiż do tego, żeby robić więcej piechoty. <clears throat> Dobrze. Tutaj ulepszymy może... Byśmy mogli ulepszyć. Lekką piechotę nie, niezbyt bym chciał. Tutaj już więcej piechoty nie wezmę, więc może faktycznie weźmy tutaj ten obóz wojenny, żeby było więcej tej lekkiej piechoty. Zawsze to trochę więcej. Tutaj się już buduje. A tutaj, co byśmy mogli, też do ciężkiej piechoty zbudujemy coś. <clears throat> Oj, wybaczcie, no niestety grypa mnie bierze po tych wszystkich nagrywkach. Mamy tutaj naukę +1. Właśnie, nie, bo ją tracimy. To niedobrze. To niedobrze. A ile nasz synek ma lat? Ma 15 lat, więc już niedługo będzie mógł startować. To dobrze. To dobrze. Ile tutaj mamy procent legendy? Legendy mamy 36%, więc jeszcze chwilę poczekamy. Może tutaj będziemy mogli coś ciekawego zbudować. A tu armia została rozwiązana. Tutaj jest ta ciężka piechota, więc budujmy tutaj.
Dobra, na razie tak zróbmy. Musimy jednak podbudować trochę tej piechoty. Okej. Zdobyliśmy troszkę renomy. <clears throat> No dobra, zaraz będziemy musieli chyba wrócić na jakieś podboje, ponieważ no mamy nie dość, że mało golda, to prestiżu jeszcze też tak troszkę malutko jest. Mamy tutaj również wdzięczność, widzę. Czy możemy tutaj za punkt religijny? Możemy tutaj, widzę. Okej. Zbudujemy sobie ten... Tutaj tą ścianę i coś jeszcze. O właśnie, fortyfikacje będziemy mieli. I tutaj wielkość garnizonu i łuczników też troszeczkę, więc to się nam opłaci. Co to jest? Przyrodnia siostra mojej dynastii. Nie, nie, nie. Raczej nie chcemy. Zobaczmy, jak tutaj wygląda to wszystko. Marszałek jest wolnym stołkiem. Będziemy trenować armię w naszej stolicy, ponieważ tu jest najwięcej wojów. 1500 lekkiej piechoty plus 200 ciężkiej. A tu w tej ciężkiej, no to jest potężnie, mógłbym rzec. Ile mamy, dostajemy prestiżu na miesiąc? Plus 6. No dobrze, prestiż nam się na pewno będzie przydawał. I tutaj ostatnie punkty na ciężką piechotę. Tutaj wydajmy. Okej. I zaraz będziemy szli na jakieś podboje. Tylko co byśmy chcieli na razie podbić? Może spróbujmy coś tutaj... Właśnie coś tutaj pograć. Powiemy wojnę. O teren. To tutaj. A może tutaj właśnie zaczniemy coś działać. Coś mają 3000 wojów, więc niezbyt mi się to cieszy. Tutaj. Czy oni są zajęci wojną? Na pewno nie. Bo tu widzę, że mają rozejm. No niby fajnie by było tutaj zaatakować. I w sumie może nawet spróbujemy coś zaatakować. Tutaj coś byśmy mogli zaatakować przykładowo. Tą albo tą. No myślę, że próbowalibyśmy się tutaj dostać, więc zaatakujmy jedną z tych prowincji. Wypowiemy wojnę. Właśnie, to jaki mamy fokus? Na handel, bardzo dobrze. Ona się opłaci, więc wypowiemy tutaj wojnę. Jaki jest nasz stan wojska? 5000. Okej, oni mają ledwie 1000. Takie 700, więc wypowiemy wojnę. Nasz, ojej, nie to chciałem kliknąć. Nasz król powie wojnę, ponieważ, no, jest troszkę paranoiczny, więc myślę, że chciałby. Ale jest też zręcznym taktykiem.
No i jest oszpecony, jak tutaj widać. Jest też dumny, więc myślę, że chciałby zdobyć prestiż dla swojego państwa. Więc zbierzemy armię. Zbierzemy tutaj, weźmiemy ją do jednego miejsca, zbierzemy. Z racji tego, że jest ręcznym taktykiem, to też oczywiście pójdzie też na wojnę, jako generał. Oj, pójdziemy może tutaj. A, pokonamy te wojska. Doskonale będziemy mieli ich w więzieniu. Będzie na wielki bolt, dzięki czemu też będziemy zyskiwać prestiż przez to. Wejdźmy tutaj. O właśnie. No właśnie, tutaj jakiś szlachcic wykazał się w bitwie. Dobijmy te jedno. Oj, ucieka nam. Ale jego dorwiemy, widzę. O, super. Kolejni więźniowie. Zobaczmy, ile mamy już więźniów. Mamy 4 więźniów. Ile by za niego chcieli? 10. To już wolę go zabić prędzej w Wielkim Bolcie. I kiedy będzie mógł być zorganizowany Wielki Bolt? Musi się aktywnić ta opcja. Ale na razie oblegajmy sobie tutaj. Okej, tutaj nasza córka już dorosła. <clears throat> Myślę, że jak już podbijemy tę prowincję, to powinno być już dużo procent, takie 90 właśnie. I też próbujemy sobie podbić tutaj. O, nawet już jest 100, więc nasz król akceptuje. Dokładnie, prestiż już tutaj widzę jest. Odwołamy wojska. Cofniemy je na tereny i rozdamy tytuł. Może utworzymy do jakiegoś nowego wasala. Ktoś, kto nas lubi. Kto tu może nas bardzo lubić? Może tutaj najbardziej... Może naszej córce damy to, tak szczerze. Na przykład tej córce. Możemy dać tej córce w sumie ziemię. Czy możemy jej tu dać ziemię? Niestety nie możemy jej chyba dać ziemi, a szkoda w sumie. Ponieważ... No, w sumie nasza córka jakby zarządzała ziemiami, to by nie był zły pomysł. No ale skoro tak, to damy je temu człowiekowi. Tylko czy on ma jakieś ziemię? On chyba nie ma żadnych ziemi, a powinien dostać. Niech dostanie Dorpat. Tylko musimy go znaleźć. Dorpat właśnie. Proszę, miej tą ziemię. I mamy już 7 na 7. Czy możemy coś rozwinąć tutaj? Nie, bo ponieważ tu się ciągle rozwijam ciężka piechota. Może tu coś będziemy mieli? A za punkty religijne możemy tutaj ulepszyć sobie naszą obronność do już 44.
Dobrze, nominacja następcy. Właśnie, ile nasz syn ma lat? <gasps> Co się Czemu on nie żyje? Gdzie jest nasz syn? Halo? Przecież mieliśmy tu syna. Co się stało? Gdzie jest nasz syn? O nie, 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 ja nie mogę na to pozwolić. Przecież nasz ród zaraz się skończy, a to ja dopiero zacząłem grę, ja nie chcę, tak? To będzie sprawa wszystkich ludzi. Ja muszę normalnie mieć syna. Właśnie, mieć syna trzeba. Więc, no, musi tu działać nasza małżonka. Okej, co to musi być? W stanie wojny, dobrze. No proszę małżonko, spraw, że miał jakiegoś syna, a przy okazji weźmiemy wysoką organizację plemienną. Oj, niedobrze, nasza żona prawdopodobnie nas zdradza. To niedobrze. I tu jeszcze tak szybko troszkę. Dobrze. O, w dupę, jej własny bratanek. No. Trzeba to ujawnić. Mamy nieczystą żonkę. Czyli trzeba ją uwięzić. <clears throat> Idziesz do lochu, żono. <clears throat> No, ty już na pewno nie jesteś moją żoną. Gdzie to zorganizować rozwód mogę? Właśnie, już nie będziesz moją żoną na pewno. Nowej żony trzeba poszukać. Może być i taka. Czyli kolejny ślub. No, no, nie jest dobrze. Musimy zatrzymać to, musimy zdobyć syna. Kurczę, ja myślałem, że my mamy syna, a tu widzę, nie mamy żadnego synka. Zaraz będziemy musieli zmienić chyba prawo dziedziczenia. Właśnie, czego nie mamy tutaj? Nie możemy mieć żadnego wasala z negatywną opinią. Tutaj wasale, nasi wasale. On nas lubi, on nas nie lubi. Niedobrze. Ale już nas lubi. Okej, ty też nas musisz lubić, wyślij dar. Lub nas. Okej, i tylko ty już nas nie lubisz. Wyślij dar. 40, okej. I teraz będziemy mogli sprawić, że kobiety dziedziczą tron. Jeżeli nie ma męskich pretendentów, dobrze, więc wprowadźmy to. O właśnie.
Dobra. Przecież już nie będzie znaczenia, bo to i tak nasze córki są i tak. O kurczę, ale powiem wam, że troszkę się wystraszyłem, kiedy zobaczyłem, że nie ma męskiego potomka. Może tutaj w ogóle coś do Liwonii sobie weźmiemy. <clears throat> Trzeba będzie właśnie jakieś ziemię tu podbić. Na przykład ziemię Towa. Czy Talowa, nie wiem, czy to dobrze czytam. Ile oni mają wojska? 3000. Oj, to trochę dużo, dużo, dużo. My mamy 5000 teoretycznie, a może... No. Wypowiedzmy wojnę o Talwę. Dobrze. Mamy tutaj przy okazji z eventu wojska, więc one nam będą pomagały. To dla nas jest dobra informacja. To nasza córka, tak to nasza córka. Okej. Tutaj nie powinno być żadnego rozpadu. Nie wydaje mi się. No więc idziemy na tutaj. O. Dzielimy wojów. Okej. I niech atakują. Bardzo ładnie widzę nam idzie. Idź oblegać tę ziemię. No, Liwonia miała potężną armię wbrew pozorom. A nie wygląda na wielkie państewko. Okej. Zaatakujemy właśnie tutaj. No, wyglądało niebezpiecznie przez chwilę, powiem wam. Jak przyjmiemy jeszcze jakąś jedną prowincję, to powinni już chyba sobie dać spokój. Okej. Widać, że nasz tutaj doradca chce, żebyśmy zainwestowali w trade. Dobrze, zróbmy to. Okej. Przy okazji przyjmijmy tutaj właśnie. Teraz możemy sobie zaakceptować żądania. Wyłączamy tutaj utrzymanie armii i cofamy. Zapłacimy tutaj 15. Ok. Weźmy to. A się teraz trzeba będzie zrobić. Zaciekawię może, która obejmie córka władzę. Wtedy wybierzemy jej męża, tylko oczywiście, żebyśmy my mogli tutaj dziedziczyć, żeby to na naszą córkę jednak szło wszystko.
Okej. Lecimy renomę, niedobrze. Ale i tak mamy dużo renomy tutaj. A nasz status legendy ma 80%. Musimy tu troszkę wojów. Kurczę, co się dzieje? Czemu oni w ogóle wygrywają z nami? Kurczę, nasze ziemię. Nie podoba mi się to. Teraz weźmiemy tych tutaj. O właśnie. No i już ich miażdżymy. Bardzo ładnie. Jednego już mamy. Co my będziemy chcieli ulepszyć? Infrastrukturę zamkową myślę, że będziemy chcieli. Chociaż zobaczmy, jakie mamy tu ograniczenia. Tutaj nie mamy pieniędzy po prostu na to, a tutaj miasteczko handlowe. Miasta. Dobrze, dobrze. Więc to ulepszymy na pewno. Będziemy chcieli również ulepszyć szlacheckie zwyczaje. A tutaj myślę, że organizację... Chociaż nie, machiny oblężnicze nam się też myślę przydadzą mocno. Kawalerii nie mamy zbytnio, więc nie będziemy jej ulepszać. Nawet chyba nie możemy właśnie. Ile wy za niego chcecie? 10. Tu za niego 25, 25. Kiedy my będziemy mieli wielki bolt? Właśnie, to mnie zastanawia troszkę. Okej, zróbmy tak. Przyrodnia siostra. O kurczę. Co on ma? A, dostań wieści renomy. Nie wiem. Nie chciałem jakoś nikogo poświęcać. Właśnie, odwołamy wojska. <clears throat> Mamy ich trochę jednak dużo. No, nasze państewko powoli, ale powoli, ale się rozwija. Tutaj bardzo próbujemy tutaj rozwijać je jednak. Potrzebujemy teraz na razie stateczków, one nam się bardzo przydadzą. Nie możemy tu stateczków, ponieważ... Dobrze. Mistrz teologii. Dobrze, dobrze. Znowu moja żona mnie zdradza, ja nie wiem, co się dzieje z moimi żonami. Tylko by mnie zdradzały. Znowu jakaś ladacznica. Ladacznica. Do ciemnicy won.
Mhm. No. No. Niestety. Troszkę mnie nie lubi, ale tylko troszkę. Wysoki poziom dyplomacji. Używamy go. Okej. O kurczę. Mnie zaatakowało. Płocki bunt mnie zaatakował. Tutaj ma 3000 żołnierzy. No okej, więc w tym wypadku... O nie, on ma tylko 1000, to spokojnie. Mamy syna, jest następca. Ale co się dzieje, co się dzieje? Czemu utrata przy sukcesji? Mhm. Dobra, niszczymy ten bunt. A, dobra, to już możemy w sumie zlikwidować armię. Okej. O, widać tutaj jest wiele... Wiele synów ma, jakby tak ktoś go chciał zabić. Tak tylko zobaczyć, może by ktoś chciał. Tylko 50%. Nie, to chyba za mało. Coś jeszcze? Nie, nie. Zbyt wiele osób go lubi, ale i tak jest stary, to powinien niedługo umrzeć. Chociaż no nasz ma też takie 49, więc też ma trochę sporo. Tak czy siak. Bierzmy go i niech buduje legendy. Nie podoba mi się mój stan majątkowy chwilowo, który wynosi 20 ledwo. Wydaje mi się, że powinien wynosić ciutkę więcej. A tu widzę też Mongołowie jednak troszkę próbują zniszczyć wszystko, co się rusza. Chociaż wydaje mi się, że to jest chyba bunt już, tak? Nie. No nie wiem, nie wiem. Ale i tak jest niebezpiecznie, widzę. Musimy jakoś naprawić status majątkowy, ale na razie weźmiemy sobie tutaj, zbudujemy coś za prestiż. Tylko co? Może tutaj to, nie, nie. O, łuczników sobie dymy. Ale widzę, że już mamy 20 minutę odcinka, więc dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Zapraszam na następny odcinek oczywiście i zapraszam do pobierania G jak Grzesznik. Na razie, cześć!